Dzień dobry moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Bohaterką dzisiejszego filmu, dzisiejszego odcinka będzie roślina, którą znacie już zapewne z kilku moich odcinków, które nagrywałam chyba w zeszłym roku. Mowa oczywiście o sansewierii. Jest to roślina, która według mojej opinii, myślę, że również waszej, podzielcie się w komentarzach, czy też tak uważacie, że jest to jedna z bardziej odpornych, jeśli nawet nie najodporniejsza roślina domowa. Sansewieria może być bardzo rzadko podlewana, rośnie w zasadzie na każdym stanowisku, począwszy od słonecznego, poprzez półcieniste, aż do cienistego i naprawdę bardzo, bardzo rzadko choruje. Spotykamy je zazwyczaj jako solistki, posadzone w donicach pojedynczo, ale dzisiaj chciałam stworzyć taką kompozycję, gdzie sansewieria będzie występować w towarzystwie innych roślin. Powiem Wam, kiedy przesadzać sansewierię, jaką glebę trzeba przygotować, żeby była zadowolona i żeby ładnie nam rosła. Myślę, że ten odcinek będzie fajny, przyjemny dla oka. Zapraszam. Jedna kompozycja z sansewierią już powstała, ale pokażę Wam ją za chwileczkę. Na początku tylko chciałabym powiedzieć, że sansewieria to roślina naprawdę żelazna i żeby ją zamordować, trzeba mieć wybitny talent, ponieważ tutaj główną rolę odgrywa odpowiednia gleba i bardzo rzadkie podlewanie. Jeżeli spełnimy te dwa warunki, nasze rośliny będą nam pięknie rosły. O pielęgnacji sansewierii nagrywałam już odcinki, tak jak mówiłam, w zeszłym roku, więc tam na dole w opisie do tego filmu dam Wam te filmy, podlinkuję Wam. I jeśli chodzi o podlewanie sansewierii, w zimie robimy to raz na miesiąc, natomiast w lecie co 3 tygodnie, nie częściej. Jeżeli będziecie podlewać Wasze sansewierie na przykład raz w tygodniu, to zachodzi taka obawa, że faktycznie te rośliny mogą Wam paść, a więc nadmiar wody może im zaszkodzić i zła gleba. Sansewieria to sukulent, uwielbia rosnąć w glebie przepuszczalnej, lekkiej. Glebę możemy sobie, taką ziemię do sadzenia naszych roślin możemy sobie przygotować sami.
I tutaj, jeżeli chcecie stworzyć sami taką kompozycję, to dajemy na przykład ziemię uniwersalną w połączeniu z jakimiś włóknami kokosowymi, w połączeniu z perlitem, z torfem, żeby ta ziemia była naprawdę lekka. Ale ja już od jakiegoś czasu używam gotowej mieszanki, gotowej ziemi, z której jestem bardzo, bardzo zadowolona. Żeby nie bawić się w produkcję tutaj własnej gleby, chociaż też czasem właśnie lubię się pobawić w tworzenie odpowiedniej mieszanki do odpowiednich roślin, ale tutaj mam gotową glebę, gotową ziemię uniwersalną firmy Kronen i muszę Wam powiedzieć, że jest świetna. Testuję ją już któryś rok z kolei. Używam jej nie tylko do roślin doniczkowych, ale również na przykład do roślin jednorocznych typu surfinie, pelargonie, ponieważ ta ziemia ma fajną strukturę, jest bardzo leciutka, zawiera perlit, ma też taki torf, ma w swoim składzie również nawóz, który przez pół roku zasila nasze rośliny. Więc jak posadzę w takiej glebie, to do czerwca mam spokój i nie muszę myśleć o nawożeniu roślin. Bardzo ją lubię, ponieważ, tak jak mówię, jest bardzo leciutka. Firma Kronen ma również ziemię przeznaczone na przykład do paproci, do sukulentów, ale myślę, że ona tutaj będzie fajnie mi zda egzamin, jeśli chodzi o przesadzanie sansewierii. Przygotowuję się już tutaj do przesadzania moich roślin, ale jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, że sansewierie występują naprawdę w dosyć dużej ilości odmian, poprzez odmiany wysokie. Tutaj za mną spójrzcie, piękne sansewierie gwinejskie, żółto-zielone, są niesamowite, mają takie dosyć sztywne pędy. Poprzez odmiany niższe w kolorach na przykład srebrno-zielonych. Tutaj mam przed sobą sansewierię, której pędy będę wkrótce zaplatać. Ona ma takie fajne, takie, nie wiem jak to nazwać, ale bardzo szpiczaste, pojedyncze jak igiełki. Jest to sansewieria cylindryczna. I tak jak mówię, możemy ją zapleść w warkoczyk i będzie sobie rosła. Tutaj sobie zawiążę fajną jakąś tasiemkę. Myślę, że to też będzie super wyglądać. Przede mną mamy również sansewierię walcowatą. Spójrzcie, to też piękna odmiana sansewierii. 3 lata temu tutaj był pojedynczy pęd. Ona jest też nazywana sansewierią palczastą. Był jeden pęd, a teraz mam już 6 kolejnych. I bierzemy się, moi kochani, do przesadzania naszych roślin. A kiedy powinniśmy przesadzać sansewierię? Są to rośliny, które lubią rosnąć w bardzo ciasnych doniczkach. I robimy to wtedy, kiedy widzimy, że nasza roślina już praktycznie zaczyna wychodzić z doniczki, zaczyna ją rozpychać. Spójrzcie, tu mam przykład takiej rośliny. Ona już zaczyna naprawdę, widać, że ta donica jest dla niej za ciasna i wtedy przesadzamy roślinę.
I wygląda to mniej więcej tak. Bryła sansewierii wygląda w ten sposób. Będziemy to dzielić. Możemy te pędy odrywać ręcznie, możemy też użyć na przykład noża, którym będziecie sobie odkrawać te, ale ja spróbuję to zrobić ręcznie. Po prostu oderwę część rośliny i ten pęd w ten sposób będziemy wsadzać do nowej doniczki, ale również donica nie może być zbyt duża. Jeżeli rosła sobie, o, a te sansewierie podzielę sobie jeszcze na, myślę, dwie kolejne i doniczka naprawdę nie może być zbyt wielka, bo wtedy roślina będzie Wam się rozrastać w korzeń, a nie będzie wypuszczać młodych pędów. Sansewieria kwitnie. Jakbyście nie wiedzieli, to ona też ma kwiaty, ale one nie są jakieś tam spektakularne. Tutaj właśnie już mam przekwitniętą roślinę. Myślę, że do takiej sansewierii wystarczy w zupełności taka donica. Bardzo istotną rzeczą jest to, żeby użyć keramzytu na dno donicy, żeby woda nam nie stała. No i koniecznie muszą być otwory w dnie doniczki, no to już o tym chyba nie muszę Wam mówić, ale wysypujemy na dno keramzyt i będziemy sadzić naszą roślinę. Niezbyt głęboko sadzimy sansewierię, tylko na taką głębokość, na jakiej rosła wcześniej. No i moją pierwszą sansewierię mam przesadzoną i teraz może pojawić się taki problem. O ile są niskie rośliny, to wtedy nie ma problemu z tym, żeby one utrzymały równowagę. Natomiast jeżeli mamy bardzo wysokie rośliny i takie długie pędy, wtedy te sansewierie mogą nam się bujać. Ja tutaj mam taki fajny patent, kupiłam sobie, zamówiłam sobie, zobaczcie, coś takiego. Możemy większą ilość roślin na przykład w tym kółeczku spinać, a tutaj wystarczy mi taka mniejsza część i zobaczcie, jak to fajnie działa. Zakładamy sobie to na roślinkę, zapinamy i wtedy, o, chyba będę musiała użyć jednak tego szerszego, ale zobaczcie, i super się trzyma. Tutaj mam pęd oderwany z sansewierii cylindrycznej. Jej nawet nie muszę wyciągać z doniczki, bo ona ma takie fajne, pojedyncze korzonki, zobaczcie. I tutaj to już mi się ukorzeni jako nowa roślina. I wiem, chyba połączę sobie kilka odmian sansewierii w jednej doniczce, cylindryczną, taką o srebrnych liściach i za chwileczkę jeszcze dorzucę żółtą. Wsadzę je do jednej doniczki, zobaczymy, co to też tutaj mi powstanie, jaki miks. Ta ziemia jest bardzo, bardzo leciutka, więc jeżeli sobie będziecie wsadzać, to warto ją podlać, żeby nam troszeczkę poszła na dół, bo wtedy jeżeli wsadzimy rośliny, to te rośliny nam zupełnie opadną, więc warto ją troszkę podlać, poczekać, aż się delikatnie ubije i potem będziemy sadzić. Centralnie na środku umieszczam sansewierię w kolorze takim żółto-zielonym. Do tej kompozycji użyję również epipremnum. Epipremnum jest to roślina, która co prawda lubi mieć troszkę więcej wilgoci niż sansewieria, ale myślę, że również się sprawdzi. Będę spryskiwać liście tej rośliny. Pamiętajcie o tym, że sadząc rośliny różnych odmian, muszą to być rośliny o podobnych wymaganiach, bo na przykład sansewierii nie możemy posadzić, nie wiem, załóżmy z paprocią, czy na przykład tym, co lubi dużo wody, papirus, właśnie, z papirusem, bo jedne rośliny lubią mieć bardzo dużo wody, no a sansewieria, wiadomo, nie lubi być przelewana. Tutaj dam również oplątwę w kolorze, ma bardzo fajne kwiatuszki, fioletowo-różowe. Również tutaj do tej kompozycji zastosuję i dołożę jeszcze sansewierię, która rośnie bardzo nisko. Ta odmiana jest odmianą, która w zasadzie tak się rozkłada na boki i nawet ma takie tendencje do zwisania. I dołożę sobie jeszcze jednak jedną odmianę sansewierii o srebrzystych liściach dla kontrastu. Nie możemy też za dużo dawać tych roślin, ponieważ jak się zaczną nam rozrastać, no to wiadomo, że każda z nich potrzebuje też odpowiednią ilość miejsca. Oplątwa jest to roślina, która praktycznie w ogóle nie musi być podlewana. Ona wystarczy, że będziemy spryskiwać jej liście i kwiaty z zewnątrz, więc sansewierią fajnie się tutaj dopasuje. Żeby jeszcze coś nam zwisało na przykład na dół, dołożę tutaj sukulencik starca. O, zobaczcie, tutaj mamy starca takiego o zwisających listkach. On się świetnie przyjmuje, bardzo łatwo się ukorzenia. Wystarczy oderwać taką gałązkę, włożyć ją do ziemi i się ukorzeni. Odrywamy oczywiście dolne listki tej roślinki. Wsadzamy i wtedy będzie to fajnie wyglądać, kiedy te liście, kiedy te łodygi będą nam zwisać w dół. No i mamy to. Powstało mniej więcej coś takiego. Myślę, że jak się rozrosną te roślinki, to będzie to fajnie wyglądać. Zobaczcie, więc sansewieria wcale nie musi rosnąć samotnie. Możemy dołożyć jeszcze do nich coś, żeby ożywić kompozycję. Do kompozycji z sansewieriami możemy używać sukulentów różnych. Szczerze mówiąc, miałam użyć tego mojego pięknisia, który już dosyć mocno się rozrósł, ale jest za duży, do tej kompozycji się nie nadaje, ale jak najbardziej można by wykorzystać. Zobaczcie, tutaj chcę Wam pokazać moją medinillę, która zaczęła pięknie kwitnąć. Troszkę liście coś się z nimi złego dzieje, ale kwiaty, zobaczcie, jakie giganty, prawdziwe giganty. Medinilla to roślina, która również nie lubi zbyt mokrej gleby, więc gdybyście między liście takiej medinilli powrzucali jakieś sansewierie, na przykład sansewierię tą cylindryczną, też by to fajnie wyglądało. Tu mamy okrągły liść, a tu z sansewierią liście szpiczaste, też byłaby fajna taka kompozycja. A teraz wykorzystam sobie sansewierię walcowatą do kolejnej kompozycji. Ona już właściwie tutaj powstała. No cóż, wypadki przy pracy się zdarzają. Chodź tutaj do mnie. Sansewieria walcowata jest bardzo ciężka. Te palce, naprawdę musi być solidna doniczka. Niestety tu mam plastikową i proponowałabym, żebyście tę odmianę sadzili w takich donicach ciężkich, ceramicznych. I jak ona wygląda w środku? Zobaczmy. Spójrzcie, jest mnóstwo zielonych pędów na zewnątrz, a tak naprawdę korzeń sansewierii wcale nie jest duży i bardzo rozrośnięty. Jest to dowód na to, że rzeczywiście sansewierię sadzimy ciasno. Zobaczcie, ta sansewieria, rozmnażanie i dzielenie idzie bardzo łatwo. Właściwie te palce same nam tutaj odchodzą i z tej rośliny możemy pozyskać już raz, dwa, cztery nowe sadzonki. Ta sansewieria tak naprawdę, ona ślicznie wygląda jako pojedyncza roślina. Spójrzcie, piękna. Kiedy postawimy ją gdzieś na oknie, w takim miejscu, gdzie jest widoczna, no niesamowita jest, mnie się bardzo, bardzo podoba. I zobaczcie, kolejna propozycja z sansewieriami. Tu mamy koszyczek, w którym zostały posadzone sansewieria gwinejska, sansewieria o srebrnych liściach, cylindryczna. Z boku dałam również dwa grudniki, żeby ożywić tę kompozycję, kiedy grudniki będą kwitły. Grudniki, podobne wymagania, to również należą do grupy sukulentów, więc również nie wymagają zbyt wilgotnej gleby, zbyt częstego podlewania. Tutaj również sukulenty, które będą nam fajnie zwisać z tego koszyczka, kiedy się rozrosną. Tu piękna rozetowa odmiana również. I zobaczcie, sansewierie wcale nie muszą rosnąć pojedynczo. Możemy tworzyć naprawdę różne, różne kompozycje. Nie wiem, czy Wam się to podoba, akurat <laughs> te moje tutaj kompozycje, ale głównym moim zamiarem było to, żeby Wam pokazać, że może możemy zrobić coś innego niż tylko sansewieria, która będzie nam rosła w donicy jako pojedyncza roślina.
Jeżeli to wideo Wam się podobało, jeżeli Was zainspirowałam być może do tworzenia kompozycji z sansewierią w roli głównej, to lajkujcie ten filmik, oczywiście subskrybujcie ten kanał i zapraszam Was już za kilka dni.